Więc proszę państwa, potem się skończy akt, po tym live'ie, kolejny odcinek, czyli w poniedziałkowy odcinek najprawdopodobniej P Z to już jest nowy akt. Ide- idealne życie z pracy na imprezę. No, dzisiaj akurat się tak złożyło, dziękuję za donate. Yy. I będzie przyspieszenie czasu u rodziców, to jest dobry pomysł, pojedziemy do rodziców. Będzie przyspieszenie czasu u Boba. I czy wy jesteście, czat, z tym okej, żeby Bob czas u niego poszedł o kilka lat do przodu, a u reszty, tak nie wiem, dwa, trzy miechy? Dlatego, że proszę państwa, nie jesteśmy w stanie inaczej tego ograć, no, niż przyspieszyć jedną postać, bo chcielibyśmy, żeby ten syn, synal Boba już jakoś, widzowie, gadał, żeby ktoś po prostu przejął jego rolę. Co wy myślicie o tym? Dziękuję za donate, kolejny. To jest, wydaje mi się, jedyna opcja, żeby przymknąć oko trochę, nie? Wiecie, oni się jakoś bardzo nie krosują, Bob z innymi postaciami, więc wydaje mi się, że przymknięcie oka na to, że u Boba będzie trochę do przodu, ba- trochę bardzo do przodu, to raczej nikogo tutaj, wiecie, nie będzie dziwić, co? Co myślicie? Musimy to w ten sposób ograć, no. Bo to jest nie do zrobienia. Jak przyspieszymy o pięć czy siedem lat czas u Akiro, to ten chłop może już nie żyć do tego czasu, albo Vincent, rozumiecie? Natomiast tutaj z Bobem jest trochę inna sprawa, nie? Pojedź po kwiaty, ej, to nie jest głupi pomysł. Może skoczymy. O, jedzie jakiś nowy taksówkarz. Taksi, taksi! Można?
To zapraszam. O.
Yy...
Pan wsiada, to się rzęk stary blok blokuje.
Szybę mu wybiłem, nie widział chyba. Jakie ładne kwiaty można kupić. Takie, żeby się dziewczyna odobraziła. To znaczy, ja się znam i wiem jakie, ale chcę, żeby ktoś z czatu dał pomysł, tak? Znaczy nie, żeby Wika się obrażała na mnie, ale wiecie. A zresztą, co ja się tłumaczę? Witam! Pan żeś kwiat, kwiatkosz jest?
Dzień dobry.
Dobre.
Nie.
Nie, tutaj, przede mną.
A to ty, pryszczaty, co tam?
Dzień dobry. O, no pan. Ja, ja dawno...
Cera ci się poprawiła. Barca czy Real?
Jak ja pana dawno nie widziałem tu.
Barca. Jeszcze raz?
Ja dawno pana tutaj nie widziałem.
No bo ja jestem światowy człowiek teraz. Ale kwiatki widzę, sprzedajesz.
Pan to... Te... Aż sprzedaje i kwiatuszki, i przyprawy, wszystko.
<laughs> To panie, daj pan soli, pieprzu i róże. Czerwone róże.
Róża. O, to będzie... Dobra.
Ile za sztukę?
No... Wiesz, to są z najlepszego chowu. dziesięć dolarów za sztukę.
Il... Ja pierniczę. Kurde, widzę, to w Polsce dziesięć złotych kosztuje.
Trochę cię pociągnę, ale...
W takiej dziurze zapyziałej dziesięć dolarów to chłopie w Sandy nawet, nie wiem, w Los Santos na lotnisku tyle.
Tutaj są najlepsze kwiaty w całym mieście.
Ta.
O ile Sandy to miasto. Już ci daję.
I co, je ho- hodujesz je na głowie, czy co? Dzięki, cieplny.
Na brzuchu babci.
Ja pierniczę, nie chciałem tego wiedzieć.
Nie?
Hiacynty. A masz hiacynty?
Hiacynty?
No.
Nie.
No to dawaj te a chryzantemy.
To na cmentarzu.
A to pan na pogrzeb jedzie?
A ktoś pana pytał o zdanie?
No a jak pan chryzantyny bierze, to chyba na pogrzeb.
Joshua Zirkzee?
Proszę.
Ziomek wygląda jak Zirkzee, ten Zirkzee czy jakiś tam z United.
Ciekawe, ciekawe.
Yy, dziękuję. Sorry widzowie, że ja tak czasem wychodzę z roli, ale po prostu na live to sobie pozwolę, tak?
Będzie dyszka.
No klipa sobie wywalę, dobra, by, o. O. To żeś pan miksa zrobił.
Myks, myks.
No dobra, no niech będzie.
Ale ty to kolejny raz kwiaty tu kupujesz. Co się stało?
No bo ja mam tyle kobiet, człowieku. Ja jak muzułmanin.
To chyba jedną się ma.
Co ty gadasz?
Hmm. Dobra, no.
A co ty wiesz o kobietach? Dotykałeś chociaż jednej?
Tak. Babci jak kwiaty hodowałem.
Dobra, słuchaj, ile mam za to zapłacić, bo nie... Czuję się niekomfortowo w twoim towarzystwie.
Dwie dyszki, dwie dyszki i będzie dobrze.
Jak żeś mówił, że... No dobra. Widzowie, nie wiem, czy stan konta mam przy sobie. O Boże, E Q jest <laughs> niepodmienione, nieważne. Dzisiaj przymykamy oko na E Q, proszę państwa.
Dziękuję.
Kiss? Mam go pocałować? Nie.
Trzymaj się.
<laughs> Nie piszcie kiss. Cześć, dzięki.
A proszę pana, co to ten Rzeszua z X?
No, Joshua? Wpisz se w neta.
Nie znam. Mhm, dobrze.
Yy...
Cześć. Co ty tu robisz?
Cześć, dzień dobry panu. Teściu.
Jak ty do mnie powiedziałeś?
Yy... To dla ciebie.
Dziękuję bardzo.
Ładne?
Ładne, czekaj, odłożę je.
No odkładasz, jak mówisz, że ładne.
No, a co, mam je przez cały czas trzymać?
No nie, no w sumie racja. Jak panu dzionek mija?
Młody. Ty musisz do mnie podliczyć teraz. Jak ty to miałeś? Bieber?
Yy, Bob Kensington.
Bieber?
Bob Kensington. Ale ma zakola, widzowie, już bym powiedział.
Niech ci będzie.
Proszę?
Nagrabiłeś sobie. Pamiętasz, co ci mówiłem, jak się spotkaliśmy pierwszy raz, tak?
Ta.
Ta?
Nie, tato!
Nie no...
Ta, tato, odłóż to.
Nie no, proszę pana, no, to, to bez takich, no ja wszystko rozumiem, ale przyszedłem
Przepraszasz ją.
Tato.
porozmawiać z pan, z pańska z państwa córką!
Przepraszasz ją w tym momencie. Przepraszasz ją w tym momencie.
Przepraszam, ale nie będziesz mi pan gnatem do głowy, no tu celował, tak?
Tato, odłóż to, ja pogadam z nim.
Chce pan, żeby wnuczek nie miał ojca?
Nie pyskuj już mi tu, naprawdę nie pyskuj.
Nie pyskuję.
Co ty tu robisz?
Mogłem się tego spodziewać. Yy, słuchaj, Mm. Fajnie jakbyś wróciła. Ja się zmieniłem.
Mm, no, nie wiem, czy się zmieniłeś. No tak łatwo się chyba zmienić się nie da.
No zmieniłem się, może z wyglądu nie, choć planuję iść na siłownię, ale zmieniłem swoje zachowanie.
Parę dni?
Musisz mi uwierzyć. Nie podnoszę głosu. Słyszałeś, żebym się tu choć raz zdenerwował?
Gadamy przez trzy minuty.
I sobie bo się widzowie zdenerwował. Yy, Sonia, dla Liama najlepiej jakbyś wróciła. Dom czeka.
Ja wiem, wiem, że dla Liama było to najlepiej, ale nie wiem.
Nie chcę, żeby wyrósł na jakiegoś żula. Chciałbym, żeby wyrósł na porządnego człowieka.
Czemu miałby wyrosnąć na żula?
Nie wiem. Może ty wiesz.
Nie, nie wiem.
No jak się krzyczy tak, to pewnie się wyrastają ludzie na takich, no. A tu chodzi o to, że...
Alkoholikami nie jesteśmy, to...
Dobra, dobra. Słuchaj, ja pochytałem farmę. Czekaj, co Bob zrobił w poprzednich odcinkach, widzowie, bo zapomniałem. Co ten Bob zrobił? Przecież były jakieś takie rzeczy. Yy, ten... Dick mi przepisał gospodarkę, więc już można działać. Co ja tam robiłem?
Mm.
Widzowie, co ja tam robiłem? Kisę. Co wy robicie?
I co jeszcze?
Yy, co?
Czyli mówisz, że się zmieniłeś, tak?
Tak, zaraz wymienię ci wszystko, co zrobiłem. Traktory kupiłem trzy. Pracowników mam nowych.
To i one tam stoją, tak?
Od, od świń, od krów mam gościa, który normalnie się zajmuje rozmnażaniem bydła. Na nikogo nie krzyczę, przeprosiłem pracowników, więcej grzechów nie pamiętam.
Sąsiadów też przeprosiłeś?
Tak, sąsiad to w ogóle super gość. I byłem u nich w domu.
Ja wiem.
I nie mówię ci tego...
Jego żona też jest fajna.
No właśnie. Więc ja naprawdę się ogarniam. A tutaj widzisz, jest broń. Jest twoja matka. Więc tak...
No w domu siedzi z Liamem akurat.
No właśnie. A nie wiem, czy twoi rodzice mają dobry wpływ na młodego.
Mają na pewno.
Tata tak, ale mama...
Tata tak?
Nie wiem.
Gnatem, z gnatem biega ten twój tata.
Bo się wkurzył na ciebie, no.
W sumie ja też biegałem z gnatem.
No właśnie, strzelałeś w domu.
Yy, <laughs> w sumie tak, to też zagipsowałem już te dziury.
Tak łatwo się chyba tego nie da zagipsować, tam było wszystko rozwalone.
Yy, zdechł jakiś gołąb na strychu, bo było gniazdo gołębi i jak przywaliłem tym muszkietem, to jednego rozdupcyłem.
My mamy strych?
Ale już go... No taki pod mały strych, że trzeba się czołgnąć. A ktoś coś tam piszczało i patrzę, a tu gołąb. No ale go...
Dobrze, że to tylko gołąb.
Już go pochowałem za domem.
Zrobiłeś mu grób, czy co?
Nie, po prostu odkopałem dziurę i wsadziłem go do środka. Nigdy nie chowałaś zwierzęcia martwego? Ty z farmy jesteś czy skąd?
Chował. Tato, tato, pamiętasz jak chomiki? Moje chomiki.
No!
Chowaliśmy tam sobie.
Kto, kto chomika nie grzebał, ten niech pierwszy rzuci kamieniem. <laughs> Prawda?
Cia. Cia.
Chyba nie w humorze.
Yy... Kista Tasoni, no nie, to by była przesada.
No nie wiem.
Yy, słuchaj, wróć do mnie, proszę. Wróć! Kis Romanow, to chyba tak będzie.
Już raz ci przebaczyłam. Już raz tutaj przychodziłeś z kwiatami, pamiętasz?
No wiem, to już ostatni raz, przysięgam. Już będzie dobrze. Pochytamy se farmę, będziemy bogaci.
Ja nie chcę, żeby się sprawdziło powiedzenie do trzech razy sztuka. Nie chcę, żeby tak było.
No nie będzie. Jakiś taki riz, rizujący tekst dajcie jeszcze na koniec, widzowie. Taki, żeby zmroził nawet trochę. Dawaj, dawaj, dawaj. Yy... No to jak? Bo ja nie, nie mogę żyć tej niepewności.
Nie wiem.
Wrócisz czy nie?
No wrócić do ciebie na pewno wrócę, ale nie wiem, czy teraz. Muszę mieć chyba jeszcze kilka dni przerwy.
O! No dobrze.
Nie wiem.
Nie, nie będziesz żałować, a jak odkleję się, to możesz sobie odejść.
Ale na pewno się zmieniłeś?
Tak. Jaki klasyczek? A, ja nie znam tego, widzę, jestem boomerem. A, <laughs> dobra, wiem o co chodzi. Polecę klasyczkiem. Nie polecę, widzowie, nie mogę chyba. Nie mogę, to chyba jest niecenzuralne.
Jakim?
Co?
To powiedz, jak już, jak już zacząłeś.
A ja, o, myślisz, że o co mi chodzi? Może ty wiesz.
Nie mam pojęcia.
Dzięki tajemnicy za donate. Ja też nie wiem w sumie. Dobra, nie piszcie widzowie na czacie, o co chodzi.
No to co ty zaczynasz?
Że klasyczkiem polecimy na klasyczne tajskie żarcie dzisiaj. Do miasta.
Nie wiem, jeszcze dziś, dzisiaj jeszcze chyba do ciebie nie wracam. Parę dni mi daj, jeszcze zostanę tu u rodziców i, i to przemyślę.
Mhm.
Ale Liam musi mieć ojca, który, który jest odpowiedzialny, który y, umie zapanować nad nerwami.
<laughs> Nie mogę polecić, muszę. Co? Przepraszam. Nie powiedziałem tego. Co? Czat, rozwalacie mnie.
Bob, skup się, proszę cię!
Przepraszam! Mo- mętlik mam w głowie.
Nie jesteś skupiony, ja do ciebie, ja, ja do ciebie mówię całe referaty, a ty, nie wiem, zamilkasz.
No bo cię słucham.
Milkniesz, nie, nie słuchasz.
Ja po prostu nauczyłem się słuchać ludzi, nie wtrącam się, mów.
Powiedziałam, że musisz być opanowany, że wrócę do ciebie, gdy zmienisz swoje zachowanie. Liam potrzebuje mieć ojca, który panuje nad nerwami, jest odpowiedzialny, jest dla niego dobrym tatą. Co ty robisz, Bob?
<laughs> Lakiście to. Eee, to ja.
Kto? Bieber?
Nie, odpowiedzialny ojciec i mąż.
Gdzie?
Tu.
Właśnie jeszcze nie mąż. Ja czekam.
To może za pięć lat albo siedem.
Jesteś poważny?
No. Żebyś była pewna, bo jak mam się drzeć znowu, to będzie lipa.
Pięć lat.
Obiecuję nie drzeć papy.
No to... Bob?
Tak?
Mm, tak teraz patrzę na ciebie, to jak ta przerwa była, to tobie się coś nie odkleiło jeszcze bardziej. Nie wiem, miałeś kontakt z swoim bratem lub kuzynem?
Nie. Ja tak... Już jestem normalny, naprawdę. To jak będzie, Sonia? Tak lub nie?
Dobrze.
Widzowie, chwila prawdy.
Tak, tylko daj mi jeszcze parę dni. To...
No i super. Jak będziesz gotowa... A czemu wzięłaś zirkoniuma?
Lia musi mieć ojca. No właśnie, możesz sobie go wziąć. No, mi zależy na twojej osobie. Ty jesteś dla mnie ważny, a nie twoje pieniądze, więc weź sobie.
O, widzowie, ładny statement, tak? Bardzo ładny statement. No i super. Cieszę się. Przyjadę jutro...
Nie obchodzą mnie twoje pieniądze, obchodzisz mnie ty, więc
Przy... Okej. Przebiorę jutro Liama z pieluch rano.
fajnie by było, no to możesz przyjechać.
To będę jutro. A pan się musisz z tym pogodzić. Jesteśmy familią.
Ja przekonam tatę, będzie wszystko dobrze.
Przemyślę to, przemyślę.
No. Jak pan... Jak miał na imię twój ojciec? Jak miał na imię twój ojciec?
Machabeusz.
Panie Machabeuszu. Jest pan świetnym człowiekiem.
Wiem. Ty też, Bieber, ale musimy do tego przekonać.
Dobrze, postaram się. Ale praca w re, proszę pana, bo na farmie mam mnóstwo pracowników, którzy czekają, także Sonia, cieszę się. Będziemy w kontakcie.
Będziemy w kontakcie. Będę czekała jutro.
Dobrze, do widzenia. Co mówi okularnik u okulisty? Do czego te okulary są? Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia, Bob, do widzenia.